Przystanek szósty. Dawne boisko Gedanii. Z drugiej strony. Jeżeli za plecami masz kościół, za ogrodzeniem zobaczysz teren Gedanii. W czasach Polenhofu w tym miejscu znajdowały się w istocie dwa boiska. Jedno z nich przeznaczone do treningów. W sąsiedztwie wytyczono bieżnie, skocznie i rzutnie dla zawodników lekkiej atletyki. Obok wybudowano trybuny dla widzów oraz zaplecze klubu. Duża przestrzeń w otoczeniu obiektów związanych z gdańskimi Polakami była miejscem nie tylko zmagań sportowych, ale również wielu manifestacji i obchodów. Jedne z największych odbyły się 11 września 1938 roku, na rok przed wybuchem wojny. Był to polski Dzień Wychowania Fizycznego, na który oprócz gdańskich Polaków stawili się liczni goście z Polski. Obecny był minister Marian Chodacki, komisarz generalny Rzeczypospolitej Polskiej w Wolnym Mieście Gdańsku. Zrobił wiele dobrego dla gdańskich Polaków, doprowadzając do zasypania podziałów między polskimi organizacjami w Wolnym Mieście i prowadząc twardą politykę wobec nazistowskich władz Gdańska. Podczas Dnia Wychowania Fizycznego przywitał gwiazdę obchodów, polską lekkoatletkę Stefanię Walasiewicz, złotą medalistkę w biegu na 100 metrów z Igrzysk Olimpijskich w Los Angeles w 1932 roku. W imieniu gospodarzy kwiaty wręczył jej Antoni Lędzion, poseł Volkstagu i znany działacz polski w Wolnym Mieście. Walasiewicz poprowadziła pochód uwieńczony wciągnięciem na maszt polskiej flagi. Później na boisku Gedanii odbyły się zawody sportowe. Według przekazów prasy najwięcej uwagi i oklasków zebrały wyczyny gdańskiej młodzieży. Oprócz Walasiewicz kibice dopingowali Mariana Winieckiego, dawnego studenta Politechniki i jednocześnie zawodnika Gedanii. Podczas święta zaprezentowano świetlicę lekkoatletyczną Gedanii urządzoną przez lekkoatletów. Gedania mogła poszczycić się wieloma zawodniczkami. Należała do nich Maria Flisykowska, telegrafistka pracująca w Poczcie Polskiej. Nie była rodowitą gdańszczanką, ale podobnie jak wielu innych przyjezdnych zaangażowała się w działalność miejskich organizacji. W Gedanii to Flisykowska zainicjowała powstanie sekcji żeńskiej. W 1939 roku wraz z dziećmi opuściła Gdańsk, a końca wojny doczekała w Chmielnie. Jej mąż, Alfons Flisykowski, po śmierci Konrada Guderskiego przejął dowodzenie obroną budynku Poczty Polskiej. Wraz z innymi obrońcami został rozstrzelany na Zaspie. Maria po wojnie wróciła do Gdańska. Kolejny odcinek będzie dotyczył historii kościoła świętego Stanisława Biskupa Męczennika. Zostań w miejscu, w którym jesteś, obróć się i spójrz na bryłę obiektu.